Umiłowane dzieci, błogosławię was. Żyjcie w miłości braterskiej, tak jak jest to moją wolą. Musicie dalej iść w pokoju razem z waszymi braćmi, zanosząc moją miłość wszędzie tam, gdzie przechodzicie. Wzywam was do prawdziwej skruchy i do wyznania swoich grzechów po to, abyście otrzymali łaskę posiadania większej miłości w tym dniu tak szczególnym, uroczystości mego Świętego Ducha. Żeby przezwyciężyć to, co teraz przeżywacie i to, co nadchodzi, potrzebujecie owocu miłości. Tej miłości, która przekracza to, co wyłącznie ludzkie. Tej miłości, którą mój Święty Duch wylewa na moje dzieci w obliczu nadchodzących kataklizmów, po to, żebyście nie wpadli w rozpacz. Miłość mego Świętego Ducha zachowa was od rozpaczy, utrzyma was mocnymi i zachowującymi wiarę we mnie. Błagajcie nieustannie o dary Ducha Świętego w was. Jest to niezbędne po to, żebyście je posiedli i żebyście byli godni tak wielkich skarbów. Dar mądrości, dar rozumu, dar rady, dar męstwa, dar umiejętności, dar pobożności, dar bojaźni Bożej. Musicie postępować i działać w mojej woli, wypełniać moje prawo, prowadzić godne życie i żyć godnie. Z darów Ducha Świętego wyrastają owoce potrzebne do tego, by prowadzić życie dobre, z pełną świadomością, że beze mnie jesteście niczym. Są to miłość, która prowadzi was do miłości miłosiernej, do pełnej życia w miłości bratniej i do spełniania pierwszego przykazania. Radość duszy utwierdza was nade wszystko w tym, że przy mnie nie ma lęku. Pokój jest skutkiem ufnego oddania się mojej woli i życia w pewności mojej opieki, pomimo trudności ziemskiego życia. Cierpliwość. Posiada ją ten, kto nie ulega niepokojowi, ani w obliczu przeciwności życia, ani w obliczu pokus, ale żyje w całkowitej harmonii z bliźnim.
Długomyślność. Umiejętność czekania na moją opatrzność, nawet kiedy wszystko wydaje się niemożliwe, daje wam to wielkoduszność. Łagodność. Posiada ją człowiek uprzejmy i delikatny, traktujący innych z delikatnością. Dobroć. Zawsze przynosi korzyść bliźniemu, na moje podobieństwo. Oddanie się braciom jest nieustannie obecne w człowieku, który ją posiada. Cichość. Utrzymuje was w równowadze ducha. Jest prawdziwą zaporą dla gniewu i złości. Nie toleruje niesprawiedliwości. Nie pozwala na zemstę ani na żywienie urazy. Wierność. Daje świadectwo mojej obecności w człowieku, który jest mi wierny aż do końca, żyjąc w mej miłości w prawdzie. Skromność sprawia, że jako świątynię Ducha Świętego żyjecie z godnością i przyzwoitością, dając tej świątyni godność niezbędną do tego, aby nie zasmucać mego Świętego Ducha. Wstrzemięźliwość sprawia, że człowiek posiada wysoki stopień świadomości sumienia dzięki posiadaniu mego Świętego Ducha. Dlatego człowiek zachowuje porządek w swoim postępowaniu, nie pragnąc tego, czego nie posiada, będąc świadkiem wewnętrznego porządku i kontrolując swoje pożądliwości. Czystość sprawia, że jako świątynię mego Świętego Ducha utrzymujecie prawdziwe zjednoczenie ze mną. Dlatego oddajecie się mi, osłabiając w ten sposób nieuporządkowania, nie tylko te cielesne, lecz nieporządek wewnętrzny, który prowadzi was do nieuporządkowania w waszym postępowaniu. Dzieci umiłowane, bądźcie prawdziwymi świadkami mego Świętego Ducha, nie połowicznie, lecz całkowicie. Módlcie się, umiłowane dzieci, módlcie się. Wulkany ryczą i sprowadzają cierpienie na moje dzieci, zmieniając klimat na całej ziemi. Módlcie się, dzieci umiłowane, aby obecność mego Świętego Ducha, będąca w całej pełni w mych dzieciach, powstrzymała zło przed całkowitym wniknięciem w ludzkość. Módlcie się, dzieci moje, silny ból przechodzi przez mój Kościół. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się o zaufanie do mnie dla ludzkości.
Mój Święty Duch rządzi w każdym z moich dzieci. Od każdego z was zależy, czy go przyjmiecie i czy będziecie postępować właściwie, aby w was pozostał. Trwajcie w stanie duchowej gotowości. Błogosławię was moją miłością. Wasz Jezus. Komentarz Luz de Maria. Bracia, w obliczu tak wielkich darów i owoców, o których z naciskiem mówi nasz Pan Jezus Chrystus, musimy podjąć wysiłek, by je godnie zdobyć, nie zadowalając się patrzeniem na nie z oddali albo jak na coś nieosiągalnego. Nasza postawa jest tu najwyższej wagi. Utrzymujmy świadomość tego, że potrzebujemy być pełnymi Ducha Świętego w jedności Przenajświętszej Trójcy. Przybądź, Duchu Święty, spójrz z niebiosów wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, podaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj, co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę, nagnij, co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary, daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen.